Problemem, to znaczy w pewnym sensie problemem współczesnego wędkarstwa karpiowego jest nie tyle nadmiar sprzętu, co jego gabaryty. Są takie produkty, które okazuje się da się upakować w mniejszych pojemnościach, tak to nazwę, jak chociażby to łóżko prologic Avenger, łóżko razem ze śpiworem. To łóżko rozkłada się błyskawicznie, bo jest jeden pas trzymający i właściwie tylko w tej chwili rozłożyć nogi i łóżko już stoi. Jest to łóżko trzysezonowe, tak to się nazywa, czyli ze śpiworem nie najcieplejszym, nie najgrubszym. To jest śpiwór, którym bezproblemowo sobie możemy spać powyżej ośmiu do dziesięciu stopni, jeżeli jest chłodniej na dworze, no wtedy przydałaby się jakaś narzuta. Metr dziewięćdziesiąt długości, siedemdziesiąt centymetrów szerokości. Śpiwór od wewnątrz takim miękkim, przyjemnym polarkiem jest obszyty. Możemy go oczywiście odpiąć. Falbana boczna zabezpieczająca zamek, nogi z szerokimi stopkami, oczywiście z regulowaną teleskopową długością, więc sobie możemy na nierównym podłożu idealnie rozstawić.